Zwykłe ciasto jadł każdy, a ciasto pijana zakonnica? Na początku musimy zrobić ekspresowy biszkopt, czyli białka, cukier, żółtka i na końcu mąka pszenna. Jeżeli mamy wątpliwości, dajemy odrobinkę proszku do pieczenia. Ciasto przelewamy do blaszki, pieczemy i następnie robimy wgłębienia na wiśnie. Mogą być takie z alkoholu bądź po prostu z kompotu. Jak widać, ciasto jest ekspresowe i kiedy mamy wiśnie gotowe, cały biszkopt wystarczy nakłuć wykałaczką. I jeżeli chodzi o poncz do nasączenia, może być to, co mamy pod ręką. U mnie to była wiśniówka. Ciasto odstawiamy i zabieramy się za krem, czyli śmietanka, cukier puder oraz żelatyna. Natomiast nie przesadźcie z ilością, tak jak ja. Gotowy krem wystarczy przełożyć na blaszkę i zabieramy się za czekoladę, najlepiej żeby była gorzka, połączona ze śmietanką. Ciasto wystarczy schłodzić w lodówce i następnie zajadać się tą przepyszną i pijaną zakonnicą.